Witajcie, z tej strony Sebastian. Podczas pobytu w Hiszpanii obiecałem Wam, że nagram materiał dotyczący BLM, czyli Black Lives Matter. Tak od razu w kwestii wyjaśnienia, za mną dekor, który zrobiłem z bratem. Jeden taki już sprzedaliśmy, poszedł do Niemiec, to jest drugi, ale to nie będę teraz reklamował tego sklepu, który mam, barycza.eu. <laughs> Ale słuchajcie, dla tych, którzy mnie nie znają, dlaczego w ogóle sądzę, że może Was zainteresować moja opinia. Jestem freelancerem, bardzo dużo podróżuję po świecie i w związku z tym mam kontakt z różnymi kulturami, z różnymi środowiskami, różnymi ludźmi. Mieszkałem też przez kilka lat w Stanach Zjednoczonych, na moim kanale możecie te filmy ze Stanów Zjednoczonych znaleźć. I dlatego uważam, jestem też osobą taką bardzo otwartą, jeżeli chodzi, no otwartą, nie zamykam się na jakieś kultury, nie zamykam się na jakieś religie, ani na nic takiego. Co więcej, kiedyś, tak w przeszłości, musicie wiedzieć, że miałem dziewczynę, która była z Malawi, czyli Afrykanka, która wyjechała potem do Stanów Zjednoczonych. Miałem dziewczynę, która była z Korei. To było jeszcze naprawdę zamierzchłe czasy, gdy pracowałem jeszcze w innej firmie, gdy nie prowadziłem własnej działalności, ale mówię o tym, żebyście zdawali sobie sprawę z tego, że na przykład, że nie jestem rasistą, bo to jest bardzo, bardzo istotne, bo to, że ktoś nas nazywa rasistami, to nie znaczy, że nimi jesteśmy. I jeżeli ktoś będzie chciał mi wcisnąć, że jestem, no to się nie dam, dlatego że, no tak mówię, mamy, że tak powiem, dowody twarde na to, że nie jestem. I dlaczego chcę się na temat tego BLM wypowiedzieć? Dlatego, że no nie, nigdy nie wiemy, kiedy przyjdzie na nas czas, prawda? I chciałbym podzielić się z Wami moją opinią zwyczajnie. Pierwsza i najważniejsza rzecz, o której chcę, żebyście byli świadomi, to to, że nic nie jest ani tak czarne, ani tak białe, <laughs> metafora, jak nam się na początku wydaje. Bo zauważcie, że ludzie są teraz, bo będę się głównie wypowiadał na temat sytuacji w Stanach Zjednoczonych, dlatego że tamten ruch najbardziej kwitnie i on się jakby rozszerza na inne kraje, ale skupię się na tych Stanach Zjednoczonych. Mieszkałem tam przez kilka lat, spotkałem się z rasizmem, ale za chwilkę do tego dojdę. Więc dlaczego mówię, że to nie jest takie ani czarne, ani białe? Ludzie są zazwyczaj podzieleni na tych, którzy podzielają zdanie policji, ewentualnie wspierają policję, oraz na tych, którzy wspierają tych Afroamerykanów, którzy tam teraz strajkują, oraz te inne środowiska, które ich wspierają.
Nie oszukujmy się. Policja w Stanach Zjednoczonych święta nie jest. Jeżeli ktoś mówi, że oni są w porządku, nie zawsze tak jest. W sensie, że zawsze znajdzie się jakaś osoba, która się zachowuje w sposób nieodpowiedzialny, mam na myśli policjantów, i która zbytnio wykorzystuje swoją władzę. W Stanach jest bardzo silne parcie na to, żeby coś sobą reprezentować. I wyobraźcie sobie takiego pączkożercę, czyli policjanta, który chodzi sobie zwyczajnie po sklepie, spaceruje i tak dalej. On jest wtedy nikim, jest zwyczajnym obywatelem, który ma jakąś tam średnią pensję, żyje sobie ok, ale ogólnie jest niezauważalny. Gdy ubiera swój mundur, tak, zakłada czapeczkę, ubiera mundur, wkłada broń do kabury i tak dalej, bardzo często tym ludziom odbija, naprawdę im odbija, ponieważ zauważcie, że on wtedy ma władzę prawie że absolutną. W sensie idzie sobie ulicą, idzie sobie jakiś drugi człowiek, powiedzmy, że się obaj tam, nie wiem, zagapili, zderzyli się ze sobą. Gdy on nie ma tego munduru, no to nic się nie dzieje, prawda? Zderzyliśmy się ze sobą, przepraszam, przepraszam. Jak ma na sobie mundur, wyciąga spluwę i zabija i nikt mu za to nic nie zrobi. Wiem, że to może brzmieć teraz absurdalnie, ale tak jest w Stanach Zjednoczonych, że policjant, który jest na służbie, jest nietykalny. Jak go właśnie dotkniecie, no to on może z wami robić dosłownie co chce. Przewróci was na ziemię, skuje wam ręce kajdankami, może wam przy okazji bark wyłamać, może wam klękać na szyi, bo wszystko to jest co w procedurach, naruszenie nietykalności. I musicie wiedzieć, że ja interesowałem się ostatnio, dużo filmów oglądałem takich youtuberów amerykańskich, którzy nagrywają interakcje z policjantami. I absolutnie nie ma znaczenia, czy jesteście biali, żółci, zieloni, niebiescy, czarni. Policjanci traktują wszystkich naprawdę tak samo. I będąc w Stanach Zjednoczonych sam tego doświadczyłem, że policjanci traktują wszystkich tak samo. Czasami tak samo dobrze, czasami tak samo źle, to już zależy od konkretnego policjanta. W tej sytuacji, gdy doszło do tego, ja bym to nazwał zabójstwem, to nie jest pierwszy przypadek, gdy policjanci zabili kogoś podczas interwencji i nie mam tutaj na myśli strzelania. Tylko mam na myśli to, że oni tam w procedurach mają coś takiego, że mogą właśnie sobie na kimś usiąść, można go kolanami przygnieść i tak dalej. I jest dużo, naprawdę dużo takich sytuacji, jak było z tym Floydem, tak? Pomijam przeszłość tego człowieka na chwilę obecną, ale chodzi o to, że oni klękają wam na przykład tutaj na szyi, blokują wam dostęp krwi przepływ krwi do mózgu. Potrafią w kilka osób na was usiąść, tak że nie możecie oddychać. Takie filmiki też znajdziecie na internecie, gdzie bezdomny, który sobie śpi na ławce, jest zatrzymany właśnie przez policję. Oczywiście na glebę go przewracają, Siadają na nim w kilku i jakimś tam ostatnim tchem mówi, że nie może oddychać. Dokładnie taka sama sytuacja i to był akurat biały człowiek. Dokładnie taka sytuacja, nawet nie wiem, czy jakiegoś linka nie znajdę, może uda mi się znaleźć. I ta sytuacja jest nagrywana i on mówi, nie mogę oddychać, ma na myśli tego białego bezdomnego, prawda? Oni dalej na nim siedzą. I to jest bezczelne z ich strony, z tej strony tych policjantów, że oni oczywiście w tym czasie cały czas pieprzą, za przeproszeniem, że stop resisting, stop resisting, tak? Czyli przestań stawiać opór. W ten sposób oni jakby sposób tłumaczą to, dlaczego na tym człowieku siedzą, no bo on stawia opór przy aresztowaniu, tak? I nawet jak ta osoba jest już nieprzytomna, a jest nieprzytomna, skoro potem umiera z uduszenia, to znaczy, że wcześniej straciła przytomność, a oni siedzą na niej do samego końca. Takich sytuacji jest dużo. Ten pan, ten Floyd, tak jak się nie mylę, jak się nazywał, nie był pierwszym i nie będzie ostatnim, dlatego ja, broń Boże, nie będę w żaden sposób policji tutaj gloryfikował, usprawiedliwiał ich nie będę, ponieważ wielu policjantów w Stanach Zjednoczonych to prawdziwe świry i jest mnóstwo materiałów. Jeżeli ktoś z Was sobie wpisze, to jest, nie pamiętam, która to jest poprawka, chyba first, to jest pierwsza poprawka. Czyli są osoby, które biorą kamerę, chodzą po ulicy, nagrywają wszystko, co mogą, bo mają do tego prawo. Jakiemuś prywaciarzowi się nie podoba, że jest nagrywane, powiedzmy, jego firma, dzwoni na policję, policja przyjeżdża i zamiast uświadomić tego prywaciarza, przecież on jest w miejscu publicznym, on jest na chodniku, ma prawo nagrywać. To nie. Podchodzą do tego nagrywającego i zaczynają stwarzać problemy, zaczynają zadawać pytania, a zadają te pytania po to, żeby znaleźć jakiegoś haka. Takich filmów jest tysiące na internecie właśnie dotyczących tych absurdalnych działań policji w Stanach Zjednoczonych. Czyli to jest to, o czym właśnie mówiłem, że nic nie jest ani takie białe, ani czarne. No bo z drugiej strony mamy teraz ten ruch Black Lives Matter. Moim zdaniem nie ma bardziej faszystowskiego czy też rasistowskiego ruchu niż właśnie on. Jeżeli mam nadzieję, że YouTube nie zablokuje mi tego filmu, bo to by się wtedy kwalifikowało naprawdę na sprawę do sądu. Ponieważ czym jest rasizm? No rasizm to jest dyskryminacja kogoś ze względu na kolor skóry, prawda? Więc jeżeli ktoś z Was powie na przykład Yellow Lives Matter, czyli że tam żółty kolor skóry ma znaczenie, tak to nazwijmy, powiedzmy tak, albo jakikolwiek inny tam wstawi kolor poza białym, to będzie w porządku, prawda? Jeżeli tam użyjemy tego słowa biały, no to już biała supremacja, jesteśmy winni i tak dalej. I to jest straszne, ponieważ to, co się teraz dzieje, to jest zarówno na szkodę dla osób czarnoskórych, jak i dla pozostałych. Dlatego, że pozostali czują się dyskryminowani. Każdy rozsądny człowiek, który zdaje sobie sprawę z tego, że jakiś kolor skóry jest stawiany nad nimi, no to czuje się dyskryminowany. A to właśnie ma miejsce w Stanach Zjednoczonych.
To nie jest tak, że oni są więcej warci od nas, albo my więcej warci od nich. Nie. Wszyscy jesteśmy ludźmi i zasługujemy na takie same, mamy takie same prawa i zasługujemy na taki sam szacunek. Dlatego ciężko jest mi zrozumieć, dlaczego oni twierdzą inaczej. Tym bardziej jest mi ciężko to zrozumieć, że oni powołują się na to, że czarnoskórzy byli niewolnikami białych. No zastanówmy się, czy w Afryce były takie sytuacje, że właśnie, że czarnoskórzy mieli czarnoskórych niewolników? Oczywiście, że tak było. Niewolnictwo było, na całym świecie. Polacy byli pod zaborami, prawda? Zabierali nam całe majątki, byliśmy zniewoleni i to niejednokrotnie. Nie tylko Polacy, ale ogólnie biali też niewolili innych białych. To samo w Azji, przecież było mnóstwo. Na przykład wojna japońsko-chińska. Też Japończycy niewolili tych Chińczyków, prawda? Czyli na całym świecie był problem z niewolnictwem. I twierdzenie, że to jest problem tylko i wyłącznie czarnych, że byli niewoleni przez białych, to jest zwyczajnie kłamstwo i absurd. I jak ja słyszę właśnie tego typu argumenty, że oni teraz, oni, czyli te osoby czarnoskóre w Stanach Zjednoczonych żądają jakichś odszkodowań i tak dalej, no to jest właśnie niedobrze. <clears throat> To my wszyscy możemy się cofnąć gdzieś tam od 100 czy 200 lat, tak jak oni to robią, i twierdzić, że coś nam się należy za te krzywdy, które kiedyś były. My się nawet nie możemy doprosić o reparacje krzywd, które były kilkadziesiąt lat temu. Czyli o te wszystkie zniszczone miasta, zniszczone przez Niemców, przez Rosjan. Nie ma szans, żebyśmy te pieniądze kiedykolwiek odzyskali, prawda? Tymczasem oni się cofają jeszcze dużo, dużo dalej wstecz i sądzą, że wszystko im się należy. I to jest z krzywdą dla nich. Dlaczego? Dlatego, że oni już teraz sobie za bardzo w Stanach Zjednoczonych nie radzą i są traktowani jako osoby, którym trzeba pomagać. W sensie, że mają dodatkowe punkty na przykład za to, że są czarnoskórzy. To mają dodatkowe punkty, jeżeli idą na jakąś uczelnię. I tu już jest dyskryminacja wobec białych, tak? I to jest nawet dyskryminacja na tle rasowym. Jesteś biały, nie masz dodatkowych punktów. Jesteś czarny, masz dodatkowe punkty. I to już jest niesprawiedliwe. I tak naprawdę to w Stanach Zjednoczonych właśnie czarni mają większe prawa niż biali, albo większe korzyści z tego, że właśnie ze względu na kolor skóry. Więc jeżeli mamy do czynienia z jakimś rasizmem albo dyskryminacją, to właśnie względem białych oraz Azjatów. Azjaci też mają, nawet chyba ujemne punkty mają za to, za kolor skóry, dlatego że oni są najbardziej inteligentna rasa, to jest rasa właśnie no, azjatycka. Oni są najbardziej inteligentni, jeżeli chodzi, jak sprawdzicie tą tą krzywą, kurczę, jak to się nazywa, no taką krzywą wypadkową sprawdzicie medianę, to najwyższe IQ jest właśnie po stronie, największe mają Azjaci, potem biali, potem czarni i to jest genetyka, tego nie oszukamy. Tak samo jak nie oszukamy tego, że najlepsi koszykarze, powiedzmy, to są czarnoskórzy. No takie mają geny. Najszybciej biegający to są jacyś Jamajczycy. Najlepsi na dalekie dystanse, na maratonach są Etiopczycy. Takie są geny, tego nie oszukamy. Bo niech taka osoba z Azji albo Afrykańczyk niech pojedzie gdzieś tam na Grenlandię i spróbuje pracować gołymi rękoma w lodzie i w wodzie. Zamarzną mu te ręce, każdemu z nas zamarzną. Podczas gdy Eskimosi są w stanie to robić. To są właśnie geny, to są różnice rasowe. I twierdzenie, że to jest jakiś wymysł, że nie ma ras, to też jest absolutny absurd. Dlaczego? Ludzie są zwierzętami, prawda? Tak jak mamy inne zwierzęta, jakieś tam koty, konie. Czy są różne rasy koni? Czy są różne rasy kotów? Są. I ludzie się pod tym względem nie różnią. No jesteśmy zwierzętami, nie jesteśmy roślinami. Mamy królestwo roślin, królestwo zwierząt. Nie jesteśmy roślinami, jesteśmy zwierzętami. I jako zwierzęta też się niczym nie wyróżniamy. W sensie mamy różne rasy i twierdzenie, że tak nie jest, no to jest robienie K z logiki, prawda? I dlaczego o tym mówię? Mówię o tym dlatego, że ja się już pogodziłem z tym, że statystycznie biali są głupsi od Azjatów, tak? Pogodziłem się z tym. Tak samo jestem mniej sprawny fizycznie, jeżeli chodzi na przykład o bieganie, od osób czarnoskórych. Pogodziłem się z tym. I ja jakoś w tym problemu nie widzę, prawda? Ale jakoś problem widzą w tym inne osoby. I te inne osoby to są zazwyczaj takie osoby, które jakby nie radzą sobie w życiu i próbują te swoje niepowodzenia zwalić na innych. Czyli okej, nie skończyłem co prawda żadnej szkoły, nigdy się niczego nie uczyłem, niczego nie potrafię, ale nie mogę dostać dobrej pracy, nie dlatego, że nic nie potrafię, tylko dlatego, że nie wiem, biała supremacja i biali mi tą pracę zabierają, albo Azjaci, czy tam ktoś inny. Dlatego ja jestem zdania, że ten cały ruch teraz, no, jeszcze jedna rzecz, jak wiemy, ten ruch jest dosyć dobrze zorganizowany, prawda? Otrzymują pieniądze od, akurat nie wiem dlaczego, znowu przypadek, ale od tych organizacji, powiedzmy Sorosa i pochodnych otrzymują pieniądze. I znowu ciśnie się teraz komentarz, że ktoś ma zwyczajnie z tego korzyść. Czyli ktoś ma korzyść ze sponsorowania tego chaosu w Stanach Zjednoczonych. Tutaj nie będę głębiej wchodził, bo mnie to nie interesuje, te rzeczy mnie przerastają tak samo jak i was przerastają, dlatego że my nie jesteśmy do końca świadomi tego, jakie tam są powiązania, kto ma w tym interes, nie wiem, ale wiadomo, że ktoś ma w tym interes, skoro ich sponsoruje, prawda?
I wiecie co, chwilkę muszę odpocząć i jakby zastanowić, albo nie, nie będę odpoczywał, <laughs> bo dokończę to. Tak czy inaczej, jeszcze troszkę ten kotek mnie drażni, zamknąłem kota gdzieś tam na dole, żeby mi nie przeszkadzał, ale aż tutaj go słyszę. I słuchajcie, do czego zmierzam? Zmierzam do tego, że bardzo jest mi z tego powodu no, źle, że media aktualnie popierają, wiele mediów, tak, popiera ten ruch BLM, chociaż to, co oni robią, to są zwykłe akty terroryzmu i tak dalej. No, można by dużo o tym gadać, ale nie chcę właśnie dostać bana na YouTubie tylko za to, że przytoczę konkrety, bo za przytaczanie faktów też można bana dostać, prawda? Za jakąś mowę nienawiści i tak dalej. Ja teraz nie nakłaniam do nienawiści, ja teraz nakłaniam do miłości. Proszę te osoby, które udzielają się właśnie na przykład w BLM, te, które ich wspierają, zastanówcie się, gdzie jest prawdziwy problem. W sensie, czy naprawdę jest tak, że osoby czarnoskóre w tych Stanach Zjednoczonych mają mniejsze prawa od białych, to pokażcie dowód, gdzie mają te mniejsze prawa. Jeżeli twierdzicie, że są czarni częściej na przykład, nie wiem, zabijani przez policję i tak dalej, poprosimy o statystyki takie rzetelne. Ja sprawdziłem te statystyki i okazuje się, że jest większa szansa na to, że czarnoskóry policjant zabije czarnoskórego przestępcę, niż że zrobi to białoskóry, biały, tak, policjant albo jakiś Azjata. I to są fakty, tylko że te osoby, które wspierają ten ruch, mam na myśli jakąś Antifę i tak dalej, ich nie interesują statystyki, ich interesuje agresja, przemoc, grabienie sklepów i tak dalej, bo oni mają z tego konkretną korzyść. No i teraz wyobraźcie sobie, dlaczego oni tak lubią grabić te wszystkie sklepy. Oni nie mają pracy, żyją z jakiegoś tam socjalu, prawda? Nagle jest jakiś ruch zorganizowany, jest jakiś tam chaos, wpadają do sklepu, kradną jakieś tam rzeczy i już są nagle bogatsi o kilkanaście na przykład tysięcy dolarów, których nie byliby w stanie zarobić nawet przez kilka lat, prawda? Więc dla nich utrzymywanie tego stanu rzeczy jest zwyczajnie korzystne. Ale na dłuższą metę to tylko sprawi, że znowu będzie podział, bo będzie tak, że ci biali, którzy mają, albo biali, Azjaci i tak dalej, ogólnie, sorry, wszyscy ci ludzie, którzy są właścicielami tych sklepów, bo także właścicielami są czarnoskórzy, prawda? Czyli ci ciężko pracujący ludzie i biznesmeni i tak dalej, poczują nienawiść do tych właśnie, którzy te sklepy okradają. I to znowu sprawia, że jest podział społeczeństwa, jest nienawiść, jest chaos, jest przemoc, a to nigdy nie służy niczemu dobremu. Wiecie, czemu to służy? To służy wprowadzeniu jakiejś dyktatury, zaostrzeniu prawa i ci, którzy są u góry, będą jeszcze wyżej. Ten dystans pomiędzy bogatymi i biednymi jeszcze bardziej będzie rósł, ponieważ No nie oszukujmy się, no właśnie, jeżeli w jakiś kraj jest chaos, wprowadza się jakiś stan wyjątkowy albo jakiś stan wojenny, godzinę policyjną i tak dalej i to służy wszystko kontrolowaniu ludzi. Więc no, jak dla mnie, ja mam takie podejrzenia, no wiemy, kto rządzi w Stanach Zjednoczonych, to skoro media wszystkie są jakby za tym, że tamci biali są źli, tamci są dobrzy i te media są w rękach takiego małego kraju, który powstał niedawno, no to widocznie oni mają z tego jakąś korzyść. Zaraz też powiesz, że to są jakieś teorie spiskowe. Nie, to jest zwykła obserwacja i bardzo prosta logika. I mam nadzieję, że to się nie przeniesie do Europy i że jednak ludzie stwierdzą, że nie idźmy w tym kierunku, nie idźmy w kierunku podziału, tylko miłości. No w sensie, jeżeli faktycznie tym ludziom jest źle, czują się pokrzywdzeni, to wyjaśnijmy to sobie raz na zawsze. Z jakiego powodu czujecie się pokrzywdzeni, usuńmy jakieś bariery, jeżeli te bariery istnieją, ale nie powinno być zgody na akty terroryzmu, na akty właśnie na tej przemocy, kradzieży, wandalizmu, niszczenia pomników. Wszystko robią absolutnie co chcą i jeżeli ktoś się odezwie, no to jest tym złym, prawda? Mógłbym to wszystko bardziej dosadnie powiedzieć, jakieś przytoczyć konkretne przykłady i to dużo, ale naprawdę boję się, że znowu dostanę od tej pani tam, z tej, no bo ta pani, która mnie cenzurowała ostatnio, no to jest taka Polka, która tam sobie żyje w Londynie, tak, i jest cenzorką, moderatorką na YouTubie i to jest pani właśnie z tych środowisk, które popierają te BLM, dlatego ja się no, boję tego, że znowu bana dostanę. No i powiem Wam szczerze, że czasami aż człowieka korci, żeby oddać sprawę do sądu na jakąś dyskryminację, ponieważ jeżeli ja nie mówię niczego złego, nawiązuję do miłości i do pojednania, a mimo to jestem banowany i zarzuca mi się mowę nienawiści, bo taki był powód ostatnio, gdy się wypowiadałem o LGBT, no to powiedziano mi, że mowa nienawiści i zbanowano mnie na YouTubie na jakiś czas. Mam nadzieję, że teraz to nie będzie miało miejsca. I ja mówię stop rasizmowi i jestem zdania, że największy rasizm jest właśnie wobec osób białych. Czarni wobec białych są największymi rasistami i mam na to też dowody, dlatego że bo wspomniałem wcześniej, że spotkałem się z aktami rasizmu w Stanach Zjednoczonych oraz w Afryce tak naprawdę. I zawsze był to rasizm czarnych wobec białych, wobec mnie osobiście. Ja miałem kiedyś czarnoskórą dziewczynę, rasistą nie jestem i było mi bardzo przykro, gdy potem spotkałem się z tymi objawami rasizmu w moją stronę. I no nie ma zgody mojej na to, żeby był rasizm, tak? W sensie, że jesteśmy wszyscy równi, tak jak wcześniej wspominałem. I mnie to boli, że mimo wszystko, że jesteśmy równi, to wciąż niektórzy chcą nas dzielić, chcą na religię, na przekonania polityczne, ze względu na kolor skóry. I najgorsze jest to, że te osoby, które Tak głośno krzyczą o tym, że precz z faszyzmem, to sami zachowują się jak faszyści. Mam na myśli Antifę. Antifa oznacza antyfaszyzm, a jest to najbardziej faszystowska organizacja, jaką znam. I to jest, no hipokryci tacy, tak? To jest kuriozalne, że faszyści ubrani właśnie w antyfaszystowskie jakieś tam ubranka mówią nam, jak żyć, zachowują się właśnie jak faszyści. Tak samo ruch BLM, który jest bardzo rasistowski, a niby walczy z rasizmem. To jest przykre i mam nadzieję, że to się zmieni, bo jeżeli to się nie zmieni, to ta kultura, którą mamy teraz, to wszystko upadnie, będzie chaos, będzie przemoc, dojdzie do jakiejś wojny domowej i tak dalej, do wojny na tle właśnie rasistowskim, a to tylko i wyłącznie dlatego, że pewne grupy, które są u góry, manipulują jak marionetkami tymi prostymi, prostymi ludźmi, którzy są na samym dole, którzy niczego w życiu nie osiągnęli i właśnie wchodzą im na ambicje, twierdząc, że nie osiągnęliście niczego tylko i wyłącznie dlatego, że biała supremacja, że ktoś wam coś odbiera, a nie dlatego, że jesteście no, zwyczajnie leniwi, nie chce wam się uczyć, nie chce wam się studiować, nie chce wam się pracować, prawda? No dobra, mam nadzieję, że was nie zanudziłem. I co? I do usłyszenia, do usłyszenia. Mam nadzieję, i słuchajcie, jeżeli dostanę bana na YouTubie, no to właśnie prawdopodobnie przez ten materiał i wtedy będę co? I będę prosił jakiegoś prawnika, żeby się do mnie odezwał i żeby doradził, co z tym dalej robimy. No bo musimy walczyć o swoje prawa, dlatego że jeżeli mamy jakieś prawa, na przykład nie możemy być dyskryminowani, to no, jeżeli nie będziemy walczyć o te prawa, to zostaną nam odebrane, prawda? Więc no, obserwujmy, czy ten filmik nie zniknie. Trzymajcie się ciepło, pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia, do usłyszenia. Hej!